Witam Was w czwartym odcinku Shortów. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić z tą hulajnogą, kiedy ją już dostaniecie. Ściągamy folię zabezpieczającą hulajnogę. Odchylamy dźwigienkę, którą macie tu na dole, do dołu i prostujemy kolumnę, po czym zaciskamy wajchę do przodu. Stawiamy nóżkę i możemy przechodzić do góry. W zestawie z hulajnogą macie zestaw kluczy. Wygląda on albo tak, albo w ten sposób. Bierzemy jeden zestaw kluczy i zabieramy się do skręcania elementów na kierownicy. Dopasowujecie sobie tutaj klucz ampulowy, jest to rozmiar cztery. I luzujecie nakrętki, nakrętki, śrubki z dwóch stron tutaj mostka, kręcąc w lewo. W tej chwili zobaczcie, poluzowało nam się mostek. Możemy go z powrotem przekręcić do pozycji, w której powinien być. My do transportu przekręcamy kierownicę w drugą stronę, więc musicie ją odkręcić, o, żeby była skierowana do przodu. I przykręcamy z powrotem tym samym kluczem mostek, żeby kierownica nam nie latała. W tej chwili cała ta wiązka kabli jest ułożona w naturalny sposób. Mając naprostowaną kierownicę, dokręcamy te śruby mocno. Zwróćcie uwagę na to, żeby kierownica była prostopadle do koła, tak żeby mając na wprost siebie kierownicę, hulajnoga jechała prosto. Dokręcamy mocno śruby z dwóch stron, kluczem czwórką, z jednej i z drugiej strony i zabieramy się do przykręcania pozostałych śrub. Na kierownicy macie do przykręcania kilka śrubek. Kluczem czwórką przykręcamy klamki hamulca w odpowiedniej dla Was pozycji, z jednej strony i z drugiej strony. Kluczem trójką ustawiacie sobie pozycję wyświetlacza. Przykręcacie go tutaj na dole tymi dolnymi dwoma śrubkami. Macie klucz piątkę do przykręcenia kapturka. Tutaj od góry to może być przykręcone bardzo lekko, bo to jest tylko zaślepka. I tak naprawdę tyle. Macie jeszcze z jednej strony tutaj przełączniki, które od dołu przykręcacie kluczem bodajże trójką. Przykręcacie go, ustawiacie w odpowiedniej pozycji i to tyle. Jesteście gotowi, żeby jechać. To by było na tyle w dzisiejszych shortach. Temat, choć może trochę trywialny dla większości z Was, okazuje się, że dla niektórych nie, więc w tej chwili już wiecie, jak przykręcić wszystkie śruby na kierownicy, ustawić odpowiednio komponenty. Ja zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinku z cyklu Shorts. Śledźcie nasz kanał, subskrybujcie i do zobaczenia.